Siemanko widzowie i dzisiaj jesteśmy w grze, którą niektórzy mogą kojarzyć i tak, jest to Protube Race Cliker i możecie zauważyć, czyja to jest gra. Gra Wojana. Tak, dzisiaj będę grał w grę Wojana i mamy tutaj kolejny kod i pokażę Wam dwa kody, które będziecie mogli sobie wpisać, jeśli zaczniecie grać w tą grę. Ale teraz przenieśmy się już jakby, odpalmy ją i zobaczymy. Ja już w nim grałem i w sumie mi się podoba. Może jeśli wy wejdziecie, może wam też się spodoba. Dobrze, widzowie, już jesteśmy w tej grze i jak widzicie, no tutaj wygląda to w ten sposób. Mamy tutaj, wiadomo, wszystko i mamy też tutaj free spiny, więc sobie otwórzmy takiego jednego. I co nam wyleci? Okej, dwa razy suby, okej, bardzo fajnie. I tutaj mamy jajka, których ja niestety nie mogę otworzyć, bo nie mam subów, ale <clears throat> są tutaj <coughs> kody. I tutaj wpisujemy, i tutaj możecie wpisać kod WOJANTEAM. Jeśli go sobie zredeemujecie, to nie, on już jest niestety nieaktualny, więc szkoda. Ale 25k likes, taki to był chyba kod. Okej, nie mogę. Więc sobie sprawdzę kod i za chwilę do Was wrócę. Dobrze widzowie, udało mi się i to jest właśnie ten kod, który widzieliście. Będziecie go mieli w opisie, będziecie mogli sobie sprawdzić. A ja właśnie za to dostałem dodatkowe, no, 100 subów, więc bardzo... Nie. Ile? 150 subów dostałem w ogóle. Bo miałem 6. No to otwórzmy sobie takie, nie wiem, jedno jajko. O, co? Ile to? Nie, nie. Za pierwszym razem na 14% szans. Się pytam, co? Accept. Dobra, co chcesz, gościu? 300, panda. Zobaczymy, zobaczymy. A, okej. Ready. Nie, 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 on to skanceluje, nie. Dobra, widzowie, ja klikam. No niestety, widzowie, zbyt dużo nie naklikałem, bo niestety, jak wiecie... Okej. No ja tak szybko biegnę, co jest grane? Może moje pety po prostu mi dają taką wielką moc jakby. Okej.
Może nawet i pobiegniemy dalej, a ja widzę, że ktoś do mnie dołączył. Tak! Dołączył do mnie. No i super. Dobra. Zobaczmy tam na dole. Tam na dole macie taką tabę. Wiecie. Ja jestem już na tym czerwonym. Możecie zobaczyć mojego skina. Ok, to jest! Dostałem już ponad 10 subów już mam, jakby dostałem z tego race. Nie, niemożliwe. Niemożliwe. Czemu ja mam taką wielką prędkość? A poza tym, czy... Dobra, dołączył do mnie tylko jeden, okej. O, widzicie mnie! Widzicie mnie na tym szarym, widzicie mnie. To jest mój awatar Flosy, jak tańczę Flosy. To jest ten awatar. Bo ja sobie ustawiłem taki awatar i no. Mam taki awatar jakby Flosów. No bo pomyślałem, że nie będę używał tych emotek standardowych do tych awatarów, bo no niezbyt jakby tak według mnie fajnie wyglądają. Ale dobra, czy pety dodają mi tutaj jakiś, nie wiem, czekajcie, coś sprawdzę. 30 robuxów. Aha, okej. Czy ja mogę sobie włączyć tutaj jakiś, nie wiem, może auto bieg, coś takiego? Nie, chyba nie mogę. Szkoda. Mam tutaj friend boosta w ogóle. 20%, więc się cieszę. To akurat jest fajne. I może w te jeszcze 50 sekund dobiegniemy do tego końca. I rzeczywiście dużo subów dostaję z tego, że tak biegnę szybko. I mam w ogóle 2 razy, więc w sumie fajnie. Bo akurat Wojan aktualizuje opis i ciągle jakiś tam kodzik musi być. No nie ma jakby dnia, w którym jak sobie wejdę na tą grę, jakby nie ma tam kodu jakiegoś nowego. Bo wcześniej był kod WOJAN Team, który już niestety nie działa, no ale nawet. Nawet w sumie już mógł usunąć ten kod, bo to już był przestarzały kod. Ta gra w ogóle już, nie wiem, jest 2 miesiące na Robloxie. Nie wiem w sumie, kiedy zaktualizował w ogóle ten kod. Dziwnie. Okej. Okej. Widzę już tutaj jakby na tym zielonym pasku i dobiegnę do tego białego. Mam ostatnie 4 sekundy. 3, 2. Dobiegłem. Nie, dobiegłem. Mam 424 suby. No to widzowie, otwórzmy sobie takie jedno jajko i zobaczymy, czy uda mi się dropnąć coś dobrego. Lemur. 50% szans było na niego. Zobaczmy, ile on daje mocy.
Naprawdę. Dobra, widzowie, ja teraz będę klikał. Dobrze, widzowie, udało się, naklikałem i jakby daję pauzę podczas klikania, żeby jakbyście nie słyszeli mojej myszki, jak klikam, bo ja mega szybko klikam. Dobra. Widzę tam gości, którzy są tak daleko, są dalej jakby od tego startowego miejsca. Trochę sobie pogramy w tą grę i przy okazji coś ten, wiadomo. O! O! I teraz mogę sobie automatycznie biegać. Automatyczne klikanie kosztuje 350 robuxów. Szkoda. Myślałem, że będzie taniej. <laughs> I tak nie wydaje teraz robuxów. Teleport. Dobra, dopiero mam tego Irona. Niestety. O, są tu jakieś gifty. Okej! Nie spodziewałem się, że z tych giftów się dostaje suby. To jest prawie jak w Pet Simulatorze, że macie takie gifty, wiecie, że dostajecie <coughs> coiny z takiej krainy, jaką posiadacie teraz. Pierwszą jakby krainę. Czyli na przykład macie Doodle World, nie macie dalej krain i wtedy dostajecie coiny z Doodle Worlda. A jak macie Cat Worlda, no to dostajecie Rainbow Coiny. No, tak to działa. A tutaj jest inaczej, bo ciągle dostajecie jakoś suby. Ale może kiedyś ta gra dostanie jeszcze jakąś aktualizację. Mamy tutaj toolsy. Nie wiem, co one robią. Dobra, nie, to nic takiego. Okej, nie wiem, co robią te toolsy, ale mamy tutaj też muzykę, sufiksy. Sufiksy? Tak, to są chyba sufiksy. SFX. Tak? To są sufiksy. Nie, chyba nie. Set suffix to było w komendach LuckPerms w Minecrafcie. <laughs> A my lecimy. Okej. Okej, teraz nawet szybciej. Ale i tak nie pobiję jakby swojego rekordu, że dojdę dalej, no bo ludzie tutaj są mega szybcy, a ja? No niestety, nie jestem taki mega szybki. Ale za to, że przejdę taki jedny pasek, to dostaję taki jeden pasek, to dostaję właśnie 60 subskrypcji, więc bardzo dobrze. Okej. No, nie dobiegnę. Ja bym musiał tu klikać tak długo, długo, że wow. Czy są? Dobra. Oni 96. Widzowie, Czy ja pobiję swój rekord za chwilę? Bo ja nie wiem. Im więcej klikam, tym więcej mam max speeda? Bo już tego nie rozumiem, serio. Patrzcie, jak tutaj ludzie lecą normalnie. Patrzcie. Przecież ten gościu taki żółty, widzieliście go pewnie, to on leciał, nie wiem, na, nie wiem, 5 sekund. Mega szybko. Dobra. Otwórzmy sobie kolejne jajko. Po raz kolejny lemur. Ja się pytam, co? Dobra, widzowie, znowu będę klikał za te 5 sekund, więc po raz kolejny filmik będzie przerwany. Dobra, widzowie, to będzie chyba na dzisiaj tyle z tych biegów, ale no, mi się ta gra podoba. I dobra, zobaczymy, z jaką prędkością teraz lecimy, bo ten gościu mnie nie potrafi dogonić. Co jest? Patrzcie! Patrzcie, widzowie, ja go przegoniłem. <coughs> Co tu się stało? O, 40 subskrypcji, fajnie. Ten, co jest? Ja wyprzedziłem tego gostka. O ja. A jednak on mnie chyba wyprzedził, nie wiem. Okej, nie widzę, żeby był za mną. Jeśli widzieliście coś żółtego na odcinku, to napiszcie w komentarzach, czy on mnie teraz wyprzedził. Napiszcie hashtag wyprzedził, jak mnie wyprzedził, a jak nie, no to nie piszcie. No nie wygląda mi, żebym go wyprzedził. Widzę go, widzę go, widzę go. Jest przed jakimś gostkiem takim. Ja nie mogę, wyprzedził mnie. Myślałem, że go wyprzedziłem, ale byłem w błędzie. Byłem w błędzie. Szkoda. No mogłem go jeszcze wyprzedzić. Gdybym był oczywiście szybszy. 28 subskrypcji. Moim celem właśnie było dobić te 500 subskrypcji. Chyba już miałem 500. Więc no już zrealizowaliśmy cel. Dobra. Czas mija, a ja jestem już przy końcu tego paska pierwszego. No i ten pasek drugi ma najdłuższy właśnie ten żółty taki. Nie wiem dlaczego, ale ten gościu żółty, on przechodzi ciągle ten pierwszy pasek. Nie wiem, o co chodzi, ale no na pewno trzeba chyba przebiec jakby dłużej coś. Nie wiem, czy trzeba, czy nie. Ale dobra, już dochodzę do końca i zostaje mi 39 sekund na to, żeby przejść ten poziom zielony i ten biały, o ile przejdę ten biały. Nie jestem wystarczająco szybki teraz. Na to mi wygląda. Okej.
O, jak fajnie. Mogę sobie zobaczyć. Czekajcie, widzowie, sprawdzę coś. Bo jeśli to działa, to ja nie wiem. Camera mode. Click to move. O, dobra. Pyk. Dobra, to nie działa, bo mam autobieganie, szkoda. No i niestety nie przebiegnę tego białego paska. Ale patrzcie. Gracz, którego mam w znajomych, mnie wyprzedził i poza tym mam 660 subskrypcji, to jest. Pobiłem mój cel. Dobrze, widzowie. Mogę już skończyć ten odcinek, bo naprawdę, no, wbiłem cały cel i nawet go pobiłem jakby. I może kiedyś się tutaj dostanę do topki, może subskrypcji, ale ludzie tutaj potrafią... Co jest? Milion subskrypcji? Co jest? Co jest? Ja się pytam, co? A dobra, mogę sobie klikać. Okej, ja nie klikam. Max speed. Miliard można mieć maksymalnie, ale chyba można mieć też milion, co nie? Nie, trzeba mieć maksymalnie 209 miliardów. Time in game. Okej. Ja nie widzę, ile jestem jakby czasu w grze, więc no. Ale dobrze, widzowie. Ja muszę się... Nie, nie, nie. Ja się chcę wrócić, ja się chcę wrócić. Widzowie, muszę się wrócić, poczekajcie. Okej, widzowie, udało mi się, wróciłem i to nawet mega szybko. Dobrze. Mogę teraz kończyć ten odcinek, bo naprawdę było mega fajnie. Ech. Otworzyliśmy spina, zdobyliśmy na 30 minut subskrypcji i no, było fajnie, bo zdobywaliśmy ich więcej. I teraz otwórzmy sobie to jajko za 200. Zobaczymy, co nam poleci. Może coś fajnego. Lemur! Nie no! <laughs> Ja się zastanawiam, dlaczego nie mam szczęścia w ogóle. O! O! To mi się podoba. Czekałem, czekałem, czekałem i się udało. Czy... Okej! Nie spodziewałem się. Poza tym, to jest lemur? Tak, to jest lemur. Ej! Nie wiedziałem, że to jest lemur. Okej. Czyli mamy już jakieś 1000 na plus. Bardzo fajnie. Dobrze, widzowie. Ja już się tutaj z wami żegnam i jeśli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić lajka. To oczywiście subskrypcji nie musicie, jak nie chcecie, ale jak chcecie, no na przykład sprawdzać sobie co jakiś czas, czy czasem nie ma jakiegoś nowego odcinka, to możecie dać. Cześć!